No dobrze, a więc ruszamy. Odcinek 5. Kiperius, gra Crusader Kings. I jak mówiłem w ostatnim odcinku, przepraszam za te zdobycze. Widzieliście, jak zdobywam to. A teraz pomożemy mojej żonie utrzymać się na tronie. Dobrze. Dobrze. No to pomożemy teraz. Pyk. Okej. Czas płynie. Może jeszcze uda nam się pomóc, a nie uda się. No cóż. To zaatakujemy ich. Tak. Zdobędziemy. Łatwo. O! Mamy nowego następcę, co jest niestety niezadowalające, ale dobra. To się zaraz tym zajmiemy. O, dobrze. Jedno zdobyte. A, to nie ja zdobyłem. Okej. Zaraz zobaczymy teraz. 28. No i teraz wchodzę. Idę, ale nie uda mi się uciec. Przede mną uda, ale przed moimi sojusznikami nie. Ale czekaj. A, okej. Ruszamy do Belgradu. Dobrze. No tym razem mi się uda. I zdobywamy. Niszczymy ich armię. O! Dobrze. Zniszczymy ją, no już całkowicie. Tak, już nic nie zostało i teraz zdobędziemy. No i jest elective, tylko nie jestem pewien. Bo bardzo dużo tracę.
O, kolejny. O nie, jeżeli teraz będzie syn, to raczej już elektyw pójdzie na pewno. To kto? Jakiś... Dobrze. Już powoli kończymy. Dobrze, i teraz jeszcze zniszczymy tylko tę armię. Ktoś mi powiedział wojnę. O nie. Oni. Niedobrze. Jak się mam... No... Zmienił się. Muszę zmienić nowego marszala. To dobrze, że chociaż przyjęła. Ale jak na razie muszę zająć się swoimi problemami. No właśnie. No dobra, zaraz, zaraz, zaraz. Musimy to wszystko poogarniać. W ogóle poczekajcie. Tutaj lepszego nie może być. Tego też nie. Tu może być lepszy. Damy. Tu może być lepszy. I tu lepszy być może. Dobrze. Ile armii mogę? Zastanawiam się, czy nie wezwać tych posiłków. O, dobrze, o. Chyba że jeszcze inną, a jeszcze coś innego. Tu nie. Już? Oho. I tu rozwiązać. I położyć na nowe. I to może będzie wystarczająca już armia. Siemowit, kolejny syn. Jak go nazwać? Michał, nie wiem. O, to nie Michał, nie będzie. Pio, o Boże. Co ja pisać nie potrafię? Ej, o co chodzi? A.
O. Ma Piotr, dobrze. O, bardzo mi się to podoba. Moja armia jest powyżej 4000, a ich jest troszeczkę mniejsza, nawet nie troszeczkę. Prawie że dwukrotnie. O, teraz ten moment. To jest ten moment. Czy zdążą uciec? Nie, nie zdążą. No i dobrze. Coś zdobyłem. Skill Tactician i Brilliant, o Boże. Brilliant Strategist. No dobrze, dobrze, bardzo dobrze. No i się załamało. Jeszcze zanim wyjdę, to zdobędę. I pójdę im. To coś nowego. O nie, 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 tutaj widzę, że coś. Nie, mnie to nie interesuje, szczerze. Zaraz zobaczymy, kogo ja tam mam. Jeden, super. Który to jest? A wypuszczę go w takim razie. Jak jest taki mało ważny, to go wypuścimy. Dobrze. Aha, teraz będę iść na Gdańsk. Coś, nie, nie, tak. No i to będzie koniec. O, pięknie. I co on straci? Aha, straci na całą Duchy. No to pięknie. No, nie musiałem powoływać. I teraz idę tu pomóc z powrotem. Nagrywam już trochę minut, więc prawdopodobnie... No. A, wygrała, dobrze. No niestety, jakby to nie powiedzieć, mam ograniczoną możliwość nagrywania. Nie mogę, powołamy tylko. Nie mogę zbyt dużo nagrywać, zbyt dużo czasu. Spróbujmy. Nie mogę zbyt dużo czasu, mam tylko te 15 minut. Ten jeden starszy będzie w stanie to oraz to. A młodszy stanie się... No nie wiem, czy się stanie. Nie, dobrze.
Na razie mnie popierają, ale to może być tylko zgubne. Takie niby popieranie. No dobrze. W tym czasie zobaczymy, jak tam nasi... Aha, no tak, <laughs> przecież już walka nie ma. Może pomogę żonie, jeżeli mogę. Bo to jest oc, aha. Walczą o całe królestwo. A mogę. Zaraz sprawdzimy, czy się zgodzi, ale raczej powinna. No nie. Aha, będzie ostatecznie. Chyba będzie. Zaraz zobaczymy. Czy będzie? Nie wiem. Czyli jednak się odbył. Pomimo tego, że wojna się zaczęła, to turniej się odbył. O, zająłem drugie miejsce? A nie. A nie, tak. Dobrze, i teraz idziemy pomóc. W tym czasie jeszcze wcześniej coś poulepszamy. Na przykład tu. Tutaj, nie wiem, to. A tu to. Dobrze, i ruszamy dalej. No nie, zbuntowali się. Ja pójdę zniszczyć tą armię. A to jest kto? Czy oni się jakoś... Nie, chyba się nie łączą. Oni akurat. Dobrze. Coś mi tu się... Aha, to tylko tu. No dobrze. Tutaj mogę... A nie wiem, a niech będzie on. O, spróbujemy. Dobra, czy ten syn jest na wychowaniu moim? Aha. Nie, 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 nie. Ja go muszę edukować. Ja muszę edukować, bo to jest za ważne dla mnie postać. Kolejne miejsce. Za ważna dla mnie postać, żeby go edukowali inni ludzie. A spróbujmy. A, udał się turniej. Pomimo, że ja byłem na wojnie, to wygrałem w turniej. W ogóle ja jestem na tej wojnie, czy gdzie jestem? No tak, czyli <laughs> super.
No i pięknie, pierwsze miasto zdobyte. Jakie oni w ogóle mają? Jakim tu się dzieje? No nie. Smallpox. Czy oni będą mieli? Mają. No. Poczekamy chwilę. O, koniec. No i wygrali. No i dobrze, bardzo dobrze. Czas 12 minut nagrywamy. Więc myślę, że powoli będę kończył. O, nie, to od razu to. No i bardzo ładnie. Może wybiorę od razu jakiegoś męża. Tej wybiorę męża. A to nie ta? <laughs> Nie pamiętam. To chyba ta. Nie. Czyli... Oho, czekaj właśnie. Ten już ma. Ona nie ma i ona dostanie na przykład ile ma? 7 lat. A króla Szwecji. Dobrze. I tutaj idziemy pomóc. On jeszcze żony nie ma i sam sobie będzie musiał wybrać prawdopodobnie. Ten żony też nie mogę dać jej. Mu. Temu też, żadnemu z nich w tym momencie. Jaki mamy climate? A, no to jest... No, trudne byłoby to udało, żeby udało się, no ale widzę, że niestety zostaliśmy ograniczeni. Nasz rozwój, możliwości rozwoju zostały bardzo drastycznie ograniczone. No cóż. Tylko zniszczę ich i już powiem wam dziękuję chyba.